Otóż nowy projekt. Nie mówię o Volvie. Volvo jest praktycznie skończone, zawieszenie wymienione, wszystkie eksploatacyjne rzeczy wymienione, tak jak powinno być. Jeździ, śmiga, jesteśmy bardzo zadowoleni. Ale chciałem Wam pokazać piękną okolicę w Małopolsce i piękne nowe miejsce. Teraz będę rolnikiem. To jest miejsce, działka, którą kupiliśmy pod nowy dom, DKTNY Garage. Tutaj mam nadzieję postawić piękny, duży garaż, gdzie będziemy mogli rozkręcać samochody, bawić się, psuć się, niszczyć i odpoczywać w tej pięknej okolicy, w pięknym, czystym powietrzu. O, i te panie sobie teraz śpią. Krów nie kupiłem, nie bójcie się, nie będę rolnikiem. Nie znam się na tym. Samochody, coś tam możemy podłubać się, pobawić. Ale tak jak widzicie, pięćdziesiąt parę arów. No, będzie, będzie co budować, będzie co budować. Więc proszę Was, subskrybujcie kanał, dajcie lajki. To nam pomoże się rozwinąć i jak najszybciej to wszystko wybudować. Pokażemy, jakie problemy mamy, jak to budujemy, w jakich technologiach. No i oczywiście nie będziemy przestawać się bawić samochodami, więc zawsze jakiś projekt wpadnie. B M W w tej chwili jest składane do końca, w tym tygodniu idzie na, na ramę, żeby, żeby ją dokończyć. O, o tym jeszcze Wam opiszę po polsku w nowych, w nowych filmikach, które muszę jeszcze dorobić. Nie skończyłem edytować, ale na chwilę obecną subskrybujcie kanał, dajcie lajki i czekajcie na więcej filmików. Pozdrawiam.